Dzień dobry, witam w trzecim odcinku nowo rozpoczętej kariery w grze Football Manager dwa tysiące dwudziesty trzeci, w której to prowadzimy zespół F C Andorra, której to właścicielem jest Gerard Pique na zapleczu hiszpańskiej La Liga. Pod ostatnim odcinkiem, za co serdecznie Wam dziękuję, uzbieraliście dość sporą liczbę pozytywnych ocen i postanowiłem, że jeżeli tych ocen pod kolejnymi odcinkami będzie dość sporo, to tym szybciej te następne epizody będą się pojawiać. Myślę, że do takiego deala możemy śmiało dojść. Rozpoczęliśmy ostatnio rozgrywki drugiej ligi hiszpańskiej od niesamowitego meczu. Kto nie widział, niech sobie obejrzy epizod drugi niesamowitego meczu ze Spadkowiczem z pierwszej ligi hiszpańskiej, czyli drużyną Deportivo Alavés, który mimo tego, że zremisowaliśmy, no to przypominam, że był to pojedynek pomiędzy outsiderem, czyli Andorą, a drużyną będącą faworytem do awansu z powrotem na szczyt hiszpańskiej piłki. X G, czyli liczba oczekiwanych goli w tym meczu Andory, wyniosła cztery. Tak więc y, powinniśmy tak naprawdę to spotkanie wygrać. Zanim jednak przejdziemy do kolejnych meczów ligowych, dziś zagramy na początku z Mirandes oraz Lugo. Od razu Wam zaprezentuję, gdzie plasują się mniej więcej poziomami te zespoły. Lugo na miejscu dziewiętnastym według bookmacherów, Mirandes jeszcze niżej. Jak widzicie, nasz, nasza Andora jeszcze wyżej awansowała w stawce tych bookmacherskich zapowiedzi tego sezonu. Zanim do tego przejdę, przedstawię Wam profil naszego nowego lewego obrońcy, znakomicie na starcie w naszym klubie spisującego się na treningach, ale to oczywiście może wynikać przede wszystkim z nieogrania tego piłkarza, a po drugie z jego wieku, ponieważ w metryczce Franka Tabanu znajdziemy wiek trzydzieści trzy lata, dlatego no to wskazuje na to, że będzie to zawodnik po prostu, który będzie grał na naszej lewej obronie tylko przez ten jeden sezon. Postanowiłem, że mm, chciałbym postawić na kogoś lepszego niż Diego Pampin. No i mam nadzieję, że Frank Tabanu w tym pojedynczym sezonie naszej, czy swojej kariery w naszym klubie no, da nam troszkę radości. Jeden z Was, a dokładnie Drop at Top, polecił mi, żeby Bundu, Mustafę Bundu wystawiać na pozycji numer dziewięć, ponieważ on również prowadził karierę w Andorze i Mustafa Bundu w pierwszym sezonie strzelił mu pięćdziesiąt goli w lidze. Chciałbym to zobaczyć na potwierdzeniu jakimś screenem, no ale powiedzmy, że uwierzę, dlatego też Stosując się regularnie do waszej, do waszych sugestii, postanowiłem zamienić miejscami Federico Andrade właśnie z Mustafą Bundu w ten sposób, że Andrada zajął miejsce z lewej strony boiska na lewym skrzydle, natomiast Bundu zgodnie ze wskazówką powędrował na pozycję numer dziewięć. Jest to nasz debiut na naszym, no niestety póki co niewielkim obiekcie w Andorze, nawet nie w Hiszpanii, który rozpoczynamy od dość groźnej akcji Mirandes, na szczęście, która skończyła się na niczym. Saraga, dosłownie chwila upłynęła od ostatniej akcji i tym razem Andora w natarciu. Mustafa Bundu. Drop at top. To była najlepsza sugestia do tej pory w tej karierze. Nie tylko dlatego, że jest to dopiero trzeci odcinek, ale już ta roszada na pozycji numer dziewięć zaczęła odnosić jakieś skutki. No i zobaczmy dalej. Tabanu, ale z najwyższym trudem Herrero, czyli golkiper drużyny dzisiejszych gości, paruje ten strzał na rzut rożny, który wykona Canezin. Czaił się tam Bundu, choć on tam raczej atrybutami fizycznymi typu szybkość, skoczność, z tego co kojarzę, nie grzeszy, no ale to nie będzie, to nie będzie, mam nadzieję, nasz najmocniejszy punkt właśnie przy stałych fragmentach gry. Tutaj najczęściej liczy się na rosłych choćby środkowych obrońców. Jacobo. Ostatnio niezbyt udany ten mecz z Deportivo Alavés jest Orellana, nasz młody pomocnik, niestety tylko obok słupka. czterdziesta pierwsza już minuta, czyli pierwsza połowa niemalże za pasem. Mustafa Bundu urywa się w polu karnym, ale niestety kieruje piłkę prosto w ręce Herrero. Wykonamy sobie dwie zmiany w sześćdziesiątej minucie na skrzydłach. Przede wszystkim na lewe wpuścimy nasz nowy nabytek wypożyczonego z Las Palmas Alberto Moleiro, a na prawą stronę Miguel Silveira, który zdążył błysnąć naprawdę niezłą grą w pierwszym starciu ze spadkowiczem La Liga, tak więc zobaczymy, czy dziś i przyniesie podobna zmiana, podobny skutek. Póki co na zegarze widzimy, że mamy dwadzieścia minut do zakończenia tego spotkania. Miejsce Lapeni jeszcze Diego Allende i widzę, że ja się totalnie tutaj pogubiłem, ponieważ Alberto Moleiro trafił nie na lewe skrzydło, ale na pozycję numer dziesięć. Mam nadzieję, że <laughs> nie skończy się to dla nas źle, ponieważ Moleiro też potrafi przecież grać właśnie na pozycji tego wysuniętego, najbardziej rozgrywającego. Trzy minuty doliczone przez arbitra, połowa z tego czasu już upłynęła. Tabanu, może nasz nowy zawodnik coś pokaże w końcówce tego spotkania. Celne dośrodkowanie na głowę dzisiejszego bohatera, ale ten no nie skierował piłki jednak do bramki gości, tak więc ostatnie sekundy pewnie upłyną pod znakiem takiej, takiej kopaniny, choć może nie. Orellana pięknie odnalazł Silveirę i proszę bardzo, Alberto Moleiro, witamy oficjalnie w zespole Andory piłkarza, którego możemy wykupić, ale najpierw musi, musielibyśmy uzbierać dodatkowe jakieś siedem milionów euro, tak więc pozytywne wyniki jak najbardziej w tym momencie są wskazane, no ale dobra, dobrze, że strzeliliśmy tego, tego drugiego bramka, tego drugiego gola, ponieważ Mirandes jeszcze w ostatnich sekundach starało się coś tutaj stworzyć, złapali z nami kontakt, ale nie ma to najmniejszego znaczenia. Najważniejszy fakt jest taki, że F C Andorra wygrywa swój pierwszy mecz w karierze, awansując przynajmniej tymczasowo na pozycję numer pięć. No i optymizmem napawa przede wszystkim to, że za chwilę gramy z Lugo, choć Lugo, jak widzicie, też sprawia niemałe niespodzianki, ponieważ w pierwszej kolejce pokonali Las Palmas, a w drugiej pogonili Teneryfę. Jeszcze tuż przed y, trzecią kolejką La Liga Smartbank mam przyjemność zaprezentować Wam ostatni albo przedostatni transfer tego pierwszego okna transferowego w Andorze. Potrzebowaliśmy wzmocnień na pozycji środkowego pomocnika, gdzie póki co jedynymi osobami, które widzę do gry, to są Orellana i Carraga, dlatego potrzebowaliśmy zwiększyć głębię na tej właśnie pozycji, dlatego też dwudziestopięcioletni Senegalczyk z hiszpańskim paszportem, czyli Pape Cheikh Diop, został nowym zawodnikiem Andory, zarabia dość sporo, ale i tak cieszę się, że udało się sfinalizować ten transfer, czy ten, tą wolną umowę podpisać, ponieważ na początku tego okna transferowego nie był w ogóle zainteresowany Pape Cheikh Diop, żeby dołączyć do nas choćby na testy. Życie go nauczyło, co często w Football Managerze się sprawdza, że kiedy kończy się okno transferowe, kończy się okres rejestracji piłkarzy, to nagle taki Diop może być nieco bardziej chętny do, na dołączenie do klubu z jeszcze niższą pensją niż e, początkowo. Wychowanek Celty Vigo, następnie duży, duży transfer do Lyonu za dziesięć milionów euro, seria wypożyczeń, aż w końcu witamy Pape Cheikh Diopa w Andorze. W drugim meczu wyjazdowym w tym sezonie postawiłem na dwie zmiany w wyjściowej jedenastce. Od początku wyjdzie Alberto Moleiro i od początku wyjdzie Brazylijczyk Miguel Silveira. Pozostała jedenastka bez zmian. Jeszcze musimy poczekać troszkę na debiut w wyjściowej jedenastce Pape Cheikh Diopa, ponieważ jest on zawodnikiem totalnie nieogranym, więc po pierwsze nie chcemy psuć wyników naszego zespołu, jakości jego gry, a po drugie boję się, żeby Cheikh Diop nie doznał od razu jakiegoś poważniejszego urazu. Pokazaliśmy siłę. Nie ulega wątpliwości, że pokazaliśmy dość sporą, nieoczekiwaną jak na Outsidera ligowego siłę w pierwszych dwóch kolejkach tego sezonu. Znakomity mecz z Deportivo Alavés, gdzie można powiedzieć, że straciliśmy tak naprawdę te dwa punkty, a nie zyskaliśmy jeden. Później zwycięstwo w kolejce drugiej. Tymczasem do przerwy nie zobaczyliśmy ani jednej akcji w tym spotkaniu. Dziewięć strzałów drużyny Andory, zaledwie dwa celne. Oczekiwane gole również pozostawiają dość sporo do życzenia. Ze zmianami wstrzymywałem się aż do sześćdziesiątej minuty, kiedy to Fernando Canesin zastąpił młodego Moleiro i ponownie przywróciłem, żeby być może coś w pewien sposób rozruszać, Mustafę Bundu zamieniłem miejscami z Fede Andradą. Zobaczymy, jaki i czy w ogóle przyniesie to skutek. Fernando Canesin. No, już miałem mówić, że może jakaś asysta po wejściu z ławki, ale to by było za piękne. Tymczasem Tabanu, Tabanu faulowany, nasz nowy Francuz w polu karnym i mamy chyba pierwszą jedenastkę w tej karierze. Bo nie było w tym, w tym pierwszym meczu żadnego rzutu karnego, przynajmniej sobie nie przypominam. Ewidentny karny i tą właśnie jedenastkę dla F C Andory wykonywać będzie Orellana, który został wyciągnięty przez bramkarza. Jeszcze Andrada, piłka ponad poprzeczką bramki golkipera gospodarzy, ale straciliśmy teraz szansę wybitną. No nie ma lepszej szansy niż rzut karny. No może są, ale kurde, no to powinien być gol. To powinien być gol dla, e, dla gości. No a tego gola niestety e, Jandro Orellana nie zdołał strzelić. W miejsce Andrady wpuścimy bardzo doświadczonego Carlosa Martineza, już trzydziestosześcioletniego Hiszpana. No i zobaczymy, co przyniesie ten ostatni kwadrans tej trzeciej kolejki La Liga Santander, bo tutaj rozpędza się zawodnik rywali, zawodnik Lugo. No i jednak ta forma z początku sezonu Lugo, która, której najlepszym odzwierciedleniem są dwa zwycięstwa w pierwszych dwóch kolejkach, ma swoje potwierdzenie również i w tym domowym meczu dla drużyny Deportivo. Teraz uwaga, bo bardzo niebezpieczne miejsce na wykonanie rzutu wolnego, który ląduje na poprzeczce bramki Raula Lizoaina, więc mamy furę szczęścia. Choć furę szczęścia też mają gospodarze. X G na poziomie dwa. Ponownie przypomina się ta pierwsza kolejka, kiedy w podobny sposób zgubiliśmy dwa punkty w starciu przeciwko Deportivo Alavés, także no wyrażę jednak swoje niezadowolenie z postawy moich zawodników tutaj. Trzy punkty były na wyciągnięcie ręki, tak jak w kolejce numer jeden. No ale mimo wszystko nie ma co narzekać, to dopiero pierwsze trzy mecze tego sezonu.
Mamy pięć punktów, nie mamy żadnej porażki, budujemy tak naprawdę gdzieś świadomość taktyczną może moich zawodników, budujemy między nimi zgranie, tym bardziej, że nowych nazwisk to się pojawiło z osiem albo i lepiej, albo i nawet dziewięć, dlatego nie narzekajmy, naprawdę ten sierpień wyglądał w naszym wykonaniu całkiem nieźle. Liczę na to, że złapiemy wiatr w żagle już przy okazji najbliższego meczu przeciwko Eibar. Przyjrzyjmy się, gdzie tutaj, no właśnie, Eibar, potencjalnie trzecia siła tegorocznych rozgrywek La Liga Smartbank, więc no, może być również ciężko. Zauważyłem po tych pierwszych trzech meczach, że bardzo skromne mamy oczekiwane gole naszych przede wszystkim napastników, czyli Andrada, Canezin, tutaj po zero trzydzieści trzy szans na gola na dziewięćdziesiąt minut, w przeciwieństwie na przykład do Mustafy Bundu czy Orellani nawet ze środka pomocy, chociaż nie, Orellana to sorry, to akurat ten rzut karny mógł sporo zmienić, tam rzut karny jest na siedemdziesiąt procent chyba wyceniany, ale mimo wszystko zero pięćdziesiąt cztery Alberto Moleiro, no oni spisują się czasami nawet ponad stan. No ale nie zmienia to faktu, że musimy poczynić pewne zmiany, które doprowadzą przede wszystkim do tego, żeby w końcu to nasi napastnicy byli w stanie przynajmniej mieć okazję do pokonania bramkarzy rywali. Tuż przed meczem z Eibar chciałem zaprezentować Wam mojego nowego prawego obrońcę. Mojego nowego prawego obrońcę, którym nie miał być Senegalczyk, którego pokazywałem wam w odcinku drugim, tylko dwudziestosiedmioletni Francuz Maxime Spano. Powitajmy zatem naszego nowego skrzydłowego zawodnika w defensywie, który wita się z nami kontuzją, która wyklucza go z gry na kolejne sześć do ośmiu tygodni. Chciałem, żeby zadebiutował już dziś, w sensie jutro, w niedzielę, w starciu przeciwko czwartej aktualnie drużynie La Liga Santander, ale prawdopodobnie się tego nie doczekamy. Tak więc witamy serdecznie, Maksim, nie mogę się doczekać twoich występów pewnie w meczach listopadowych na zapleczu La Liga. Tak wygląda zawodnik, którego walory głównie polegają na grze defensywnej. Specjalnie z przodu nam nie pomoże. Bardziej ten profil wygląda nawet na takiego środkowego obrońcę, aczkolwiek nie chciałem zostawać jedynie z Altimirą albo Pecharomanem, więc stąd ten wolny transfer dosłownie w ostatnim dniu okna transferowego, ale plany na kolejne dwa miesiące, dwa miesiące Maxim Spano miał zgoła odmienne.
Wskutek niewielkiej bądź co bądź liczby sytuacji, do których dochodzili czy nie dochodzili nasi napastnicy, zmieniłem rolę moich skrzydłowych, w, w których rolę dzisiaj wcielą się Silveira oraz Andrada, na odwróconych skrzydłowych z poleceniami częstszego zagrywania piłki jednak do zawodników tych, którzy te gole strzelać powinni. Dziś na prawej stronie obrony Pecza Roman, ponieważ no, nie, nie chce mi się do tego wracać. Bundu, Bundu, pierwsza minuta Bundu, nawet nic nie mówiłem, jakie zagranie Orellani do Bundu w dwudziestej sekundzie tego spotkania przeciwko Eibar i no, nawet, nawet, nawet nie zdążyłem oczu otworzyć, oczu skupić na tym, co się dzieje na boisku, a nasza Andora prowadzi w tym spotkaniu już jeden do zera. Tak spotkania można rozpoczynać. No i proszę bardzo, od razu ym, może no nie ci skrzydłowi, których wymieniałem przed, przed meczem, ale nasz młody Orellana, nasza przyszłość, nasza nowa przyszła gwiazda, mam nadzieję, otwiera drogę do bramki Bundu. Tymczasem kolejna groźna akcja w polu karnym Silveira. Chciałoby się powiedzieć, że znalazł miejsce gdzieś między słupkiem a bramkarzem. Krótko mówiąc, znalazł bramkarza, a ostatecznie to ten bramkarz odnalazł drogę do własnej bramki, tak więc dwa do zera po dziesięciu minutach. Świetne wejście Andory w mecz z dużo wyżej notowanym rywalem. Tutaj całe szczęście sędzia nie dostrzegł żadnej jedenastki dla drużyny gości. Poza tym warto Raula Lizo, Liz, Lizoaina, naszego golkipera, pochwalić za znakomitą interwencję, bardzo dobry refleks przy okazji tego strzału. No i tak można żyć. dwudziesta druga minuta i szykuje się kolejna akcja bramkowa i znowu po rękach czy tam nogach gdzieś Cantero, czyli golkipera gości, i strzela swojego drugiego gola. Mustafa Bundu w tym spotkaniu, pokazując, że faktycznie na pozycji numer dziewięć ten oto zawodnik wygląda całkiem nieźle. Szkoda tylko, że jest on piłkarzem zaledwie wypożyczonym z Anderlechtu, aczkolwiek stan naszych finansów przed meczem sobie spojrzałem, wygląda naprawdę obiecująco, ponieważ mamy w bilansie ogółem, w bilansie ogółem mamy około dziesięć milionów euro, dlatego spodziewam się naprawdę pokaźnego budżetu transferowego, również przy pomocy, mam nadzieję, pozytywnych wyników Andory, o czym wcześniej i poprzednio już wspominałem. Choć w pamięci ciągle musimy mieć to, że właśnie piłkarz, który teraz opuści, opuści boisko, czyli Moleiro, no powinien zostać jednak przez nas wykupiony za te siedem milionów euro. Allende i Canezin pojawiają się na boisku. siedemdziesiąta trzecia minuta tego spotkania, które tak naprawdę mamy już w garści na Na stadionie w Andorze. Kolejny bardzo dobry mecz naszej drużyny. W sumie jedyne spotkania, w których nie wygrywaliśmy, Mustafa Bundu, hat-triczek. Jedyne spotkania, które nie wygrywaliśmy, były meczami z dużo wyżej notowanymi rywalami, jak właśnie Eibar czy Deportivo Alavés. I w obu tych spotkaniach dominowaliśmy znacznie nawet nad tymi teoretycznie silniejszymi zespołami, więc tym bardziej cieszy to, że idziemy tutaj bardzo pewnie po osiem punktów do ligowej tabeli. W końcówce w miejsce już starszego lewego obrońcy wejdzie Diego Pampin i może w miejsce Carragi damy szansę debiutu również Diopowi. osiemdziesiąta siódma minuta, Pecza Roman, gdzieś tutaj szukamy swojej okazji do strzelenia tego piątego gola, żeby oficjalnie móc potwierdzić pierwszą w tej karierze historyczną manitę na własnym obiekcie. <clears throat> Na razie Na razie jednak jeszcze chwilę będziemy musieli na to poczekać. Andrada, podłącza się Diego Pampin, znakomicie odnajdując niestety, ale środkowego obrońcę drużyny gości. Małe zamieszanie, mały bilard w środku boiska, który skutkuje tym, że jesteśmy znowu pod naszym polem karnym. Miałem pochwalić Mikę Marmola za znakomity odbiór, ale to, co zrobił po chwili, ponownie kolejny piłkarz, który oddaje piłkę prosto pod nogi rywala. No nie wygląda już to tak dobrze jak cztery do zera, ale mimo wszystko piłka nożna jest takim sportem, w którym wygrywa mecz ten, który strzeli więcej goli. My strzeliliśmy tych goli więcej, więc z czystym sumieniem pochwalić możemy naszych zawodników. Wszystkie mankamenty są do nadrobienia. Przeanalizujemy to, ponieważ otwarte mamy już centrum danych, z których zapoznamy się na początku kolejnego odcinka, na których, na który to serdecznie zapraszam. Przedpremierowo moich, moje osoby tutaj kochane, wspierające kanał. Całą resztę nieco później, ale tak jak wspominałem na samym początku, im więcej pozytywnych ocen zobaczę pod tego typu materiałami, to tym szybciej będą się kolejne epizody tej kariery pojawiać. Dzięki już Wam serdecznie dzisiaj za uwagę. Było naprawdę nieźle. Andorra kończy trzeci odcinek na czwartym miejscu La Liga Santander. Oby było tak samo albo jeszcze lepiej w następnych epizodach. Do zobaczenia. Cześć.